Siemaneczko, z tej strony AnteK i chciałbym was powitać w kolejnym odcinku z Minecrafta. Dzisiaj w nieco innej serii, ponieważ jakby materiał został nagrany wcześniej. Ja po prostu dogrywam do niego dźwięk i kamerkę. Dajcie znać w komentarzach, czy taka forma bardziej wam się podoba, czy wolelibyście, żebym powiedzmy na żywo po prostu robił wszystko, czy na żywo, wiecie, że nagrywam wszystko naraz. Jak widać na załączonym obrazku, tutaj zrobiłem farmę dla krówek, czy farmę, przepraszam, zagrodę dla krówek. Następnie zacząłem robić zagrodę dla ptaszków, ponieważ, jak mówiłem w poprzednich seriach, potrzebuję z nich piór. Wszystko zrobiłem obok domu, wielkość chyba spoko. Następnie udałem się na poszukiwania krówek, które na szczęście były niedaleko wioski. Wcześniej na początku odcinka, tam gdzie mieszkałem w tej powiedzmy jaskini, był z tym problem. Dlatego też między innymi postanowiłem osiedlić się nieco bliżej tejże wioski. Znalazłem kilka krów, no jak widać nie ma ich dużo. Po drodze chyba jeszcze jakąś jedną zgarnąłem albo dwie i sobie je powolutku, powolutku doprowadziłem do mojej małej osady. No wiecie, tutaj wszystko mam poprzyspieszane, no bo kto by chciał to oglądać, jak kurde przez ileś tam minut powiedzmy prowadzę te zwierzaki do ich zagrody. Tutaj golemów jeszcze nie pozabijałem, ale to kwestia czasu, kiedy się ich tam pozbędziemy. O, tutaj właśnie już doprowadziłem je pod dom. Tak jest. Przypominam, dawajcie znać w komentarzach, czy ta forma podoba wam się bardziej, czy wolicie, żebym nagrywał wszystko naraz, bez właśnie tego późniejszego dogrywania. No nie powiem, to co robiłem tutaj na materiale, fakt, materiał może trwa 8 minut, ale generalnie to wszystko, wiecie, zdobywanie materiału, wszystkiego, no to trwało, naprawdę to trwało. Może akurat z drewnem nie miałem problemu, bo gdzieś tam zbierałem to na bieżąco, zresztą <laughs> jak widać tutaj jeden świerk jeszcze stoi, on też został gdzieś tam później ścięty, bo było potrzebne miejsce. Dobra, wprowadziłem krówki, rozmnożyłem je, zebrałem expo i chyba położyłem się spać następnie, aby dnia następnego udać się. Tak jest, po ptaszki, które również doprowadziłem, jak widać, w bardzo małej ilości do ich zagrody. Wow, 3. Super. Niesamowite. No ale już teraz będą 4, cyk. W międzyczasie gdzieś tam rozbijałem jajka. Tak to się właśnie prezentuje od strony domu.
O, tutaj na wysepce, gdzie początkowo chciałem robić dom, pokazałem wam właśnie, jak wygląda moja chata wraz z tamtymi zagrodami. Jako że wziąłem się za krówki, to wypadałoby mieć dużą ilość pszenicy z tego względu, że potrzebna jest ona do rozmnażania, a ta, którą miałem, no wkrótce się skończy. Wiecie, im więcej krów, tym więcej tej pszenicy trzeba. Również miałem tam jakieś drobne problemy z jedzeniem, później to też troszeczkę wykorzystałem do chlebka, bo nie chciało mi się biegać po prostu za zwierzyną. Tutaj wszystko przygotowałem już pod sadzenie, jak widać gleba się tam szykuje, wszystko jest nawodnione. I tutaj ma powstać taka szklarnia, nie to co w tych poprzednich odcinkach, gdzie to było, wiecie, obudowane dirtem, tylko widzicie, tutaj już stawiam takie elementy właśnie, o, tutaj się pomyliłem, tejże szklarni. Było do niej potrzeba sporo szkła. Przeliczyłem się też trochę, musiałem biegać, kurczę, za piaskiem. Musiałem przetopić ten piasek na szkło. Tak więc naprawdę to bywało czasochłonne. Stwierdziłem, że dach będzie po części z przetopionego kamienia, ponieważ w podobnym stylu był zrobiony nasz domek. Zaszła nas tutaj noc, więc trzeba było położyć się spać. Następnego poranka udałem się, aby rozmnożyć krówki oraz nasze ptaszki. No i wiecie, no trzeba to robić sukcesywnie i będzie ich tylko więcej, więcej, więcej. Następnie będziemy je, jak to ładnie powiedzieć, no nie wiem. Będziemy pozyskiwać z nich jedzonko, skóry, a w przypadku ptaszków jeszcze pióra, które przydadzą nam się do produkcji strzał. Mimo że mamy gościa od produkcji łuków i strzał w wiosce, to jednak raczej będę produkował je sam, nie będę tego kupował za szmaragdy. Tam przy szklarni zabrakło nam właśnie tego szkła, więc udałem się w poszukiwaniu piasku i natrafiłem na coś ciekawego, bo znalazłem chyba wrak statku w tym oto miejscu, więc na pewno się tam udamy, popłyniemy tam.
O, właśnie Leo mi się tutaj dobija do <laughs> pokoju.
Sam otworzył sobie drzwi.
No, sam otworzył sobie drzwi, tam pchnął nosem, bo nie domknąłem, znaczy, tylko je tak przymknąłem. No, usłyszał mnie i co? No i chciał sobie tutaj do mnie wejść. Okej, zebrałem tam piasek, przetopiłem go i przypomniało mi się, że przecież mogę robić szyby, nie muszę korzystać z pełnych bloków szkła. I oczywiście szkła starczyło, tak się to prezentuje z daleka. Wygląda chyba nie najgorzej, na pewno lepiej niż na tych poprzednich odcinkach. I co następne? Magazyn. Coś, czego nie zdążyłem zrobić w poprzedniej serii. Jak widać, tutaj już sobie przygotowałem mniej więcej pomieszczenie. Ściany gołe, podłoga goła, wszystko zrobiłem sobie z... Jak to się nazywa? To jest kamienna cegła? Tak, kamienne cegły, dokładnie. Nie wiem, wydaje mi się, że to będzie wyglądać całkiem fajnie. Obudowałem ściany, podłogę, wiadomo, schody też. Podłoga będzie z bodajże przetopionego kamienia. Kurczę, już nie pamiętam, wczoraj to nagrywałem. Widzicie, w naszych zagrodach coraz więcej zwierzątek. No staramy się co jakiś czas tam podchodzić, rozmnażać je. Tam co ileś minut można, ja tego nie pamiętam. Jak oglądałem jakieś poradniki, to gdzieś mówili, że niby co 5 minut, ale nie sprawdzałem tego co do zegarka. Tutaj już widzicie, mam kilka piecyków wsadzone. Czemu takie odstępy? Ponieważ będę chciał pewnie tam dorobić te lejki, żeby to, wiecie, się tam automatycznie przetapiało, jak będę miał dużą ilość surowców. Farma trzciny też została zrobiona na szybciutko. Słuchajcie, taki króciutki odcinek. Powtarzam, dajcie znać w komentarzach, czy podoba wam się ten sposób właśnie prezentowania wam Minecrafta, czy wolicie, żebym wszystko nagrywał tak na bieżąco, grę, kamerę i głos jednocześnie. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, bo to jest bardzo pomocne. Trzymajcie się. Cześć!